W małej malowniczej wiosce na obrzeżach Krakowa mieszkała młoda dziewczyna o imieniu Anna. Anna od dzieciństwa słynęła z głębokiej wiary i oddania Maryi Dziewicy. Rodzice wychowali ją w duchu wartości chrześcijańskich, ucząc ją, jak ważna jest modlitwa i zaufanie Bogu. Życie Anny było proste, ale pełne wyzwań. Jego ojciec pracował jako cieśla, a matka jako krawcowa, oboje z trudem utrzymywali rodzinę. Kiedy Anna miała 17 lat, jej matka poważnie zachorowała, pozostawiając rodzinę w stanie rozpaczy. Lekarze nie byli optymistami, a choroba wydawała się nieuleczalna. W obliczu pogarszającego się stanu zdrowia matki Anna poczuła ogromny ciężar na sercu. Wiedziała, że potrzebuje cudu. Każdej nocy Anna klęczała przed ołtarzem, który ustawiła w swoim pokoju, oświetlonym małą świeczką i ozdobionym wizerunkiem Matki Boskiej. Modliła się żarliwie, prosząc Matkę Najświętszą o wstawiennictwo w intencji uzdrowienia jej matki. Pewnej nocy, po szczególnie długiej i pełnej emocji modlitwie, Anna miała sen. We śnie ukazała się jej dziewica Maryja z gościnnym uśmiechem i oczami pełnymi współczucia. Maria powiedziała Annie, aby zachowała wiarę, gdyż jej matka zostanie uzdrowiona, ale musiała także okazywać swoją wiarę poprzez czyny. Kiedy Anna się obudziła, poczuła spokój, jakiego nigdy wcześniej nie czuła. Postanowiła postępować zgodnie ze snem. Anna zaczęła organizować czuwania modlitewne w miejscowym kościele, zapraszając sąsiadów i przyjaciół do modlitwy o powrót do zdrowia jej matki oraz za wszystkich chorych we wsi. Społeczność poruszona wiarą Anny zjednoczyła się na modlitwie. Mijały tygodnie, a stan zdrowia matki Anny zaczął się poprawiać. Lekarze byli zdumieni jego cudownym wyzdrowieniem. Wieść szybko się rozeszła i wielu mieszkańców wioski zaczęło wierzyć, że niezachwiana wiara Anny i wstawiennictwo dziewicy Maryi dokonały niemożliwego. Po całkowitym wyzdrowieniu matki Anna nadal organizowała spotkania modlitewne, pomagając innym rodzinom stojącym przed podobnymi wyzwaniami. Jego wiara i determinacja zainspirowały wielu, a mała krakowska wieś stała się symbolem nadziei i wiary. Anna nigdy nie przestała wierzyć w moc modlitwy i Bożego wstawiennictwa. Jego historia stała się w Polsce legendą, pokazując, że nawet w najciemniejszych chwilach światło wiary może pokonać każdą przeszkodę.